Czołem miłośnicy dobrego designu. W ostatnim czasie zauważyliśmy z Maćkiem, że prawdziwy renesans przeżywa mm, temat majsterkowania wśród Was. Mamy mm, wgląd w nasze maile, w zapytania, które ślecie pod naszymi filmami i jest tego naprawdę bardzo dużo. W związku z tym postanowiliśmy, że ten odcinek poświęcimy właśnie tej tematyce, dzieląc się naszymi doświadczeniami i omówimy, w jaki sposób zorganizować sobie taką przestrzeń.
Mhm.
Yy, przy jakąś przydomowym jakimś garażu, no czy w ogóle miejscu, które do tego pasuje.
Mhm. Mamy swoje doświadczenia, mamy swoje przemyślenia po latach organizowania takiej przestrzeni. Mamy swoich faworytów, jeżeli chodzi o sprzęty i narzędzia, i mamy też takich swoich czarnych bohaterów tych działań.
No ale o nich nie będziemy, o nich nie będziemy gadać.
Ich pominiemy milczeniem, natomiast o naszych faworytach opowiemy Wam wprost z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że bardzo często pytacie nas dokładnie tak, powiedz wprost, który sprzęt polecacie. To po pierwsze, a po drugie dlatego, że zadziała się bardzo fajna rzecz, mianowicie te firmy, które są naszym takim naturalnym pierwszym wyborem w naszych działaniach, odpowiedziały w stu procentach pozytywnie na naszą propozycję objęcia patronatu nad tym odcinkiem, więc nie zdziwcie się, ale będziemy mówili z użyciem nazw marek wprost, że te właśnie polecamy jako sprawdzone przez nas.
To co? Zaczynamy! Jest kilka ważnych aspektów, na które warto zwrócić uwagę, organizując sobie taką przestrzeń.
Mhm. Próba pominięcia ich albo odłożenia w czasie, w momencie, kiedy sobie projektujecie miejsce, może spowodować, że będzie Wam trudniej działać, może się okazać, że będziecie mieli zmniejszony komfort pracy, a nawet w skrajnych przypadkach możecie narażać własne zdrowie.
W związku z tym, Maćku, omówmy wszystko po kolei.
Mhm. Zacznijmy w takim razie od wyboru miejsca na pracownię.
Kiedy dysponujemy dużą przestrzenią do zorganizowania sobie warsztatu, wówczas żadnego problemu nie mamy.
Ale w małym pomieszczeniu również można urządzić bardzo funkcjonalną pracownię.
Wszystko będzie zależne od tego, na co tą pracownię przeznaczymy. Czy na przykład na prace stolarskie, czy to będą załóżmy prace upcyclingowe, recyklingowe, czy też może na przykład pracownia ukierunkowana na odrestaurowywanie mebli, czy na przykład kolejny temat tapicerski, czy też po prostu taka uniwersalna, tak zwana majsterkowa.
Dokładnie, bo każdą z nich inaczej będziemy urządzać i każdą z nich będziemy inaczej wyposażać. Ale są pewne wspólne mianowniki, które charakteryzują wszystkie te typy pracowni mhm. i od tego właśnie zaczniemy.
Kwestia pierwsza, wentylacja.
I tutaj każda osoba, która szanuje swoje zdrowie, potraktuje tą kwestię bardzo poważnie. Dlaczego? A to dlatego, że w pomieszczeniu, w którym organizujemy sobie taki warsztat, bezwzględnie musimy zapewnić dopływ świeżego powietrza.
Mhm. Bardzo ważną kwestią jest też ilość pyłu drzewnego, jeżeli pracujemy z drewnem, które znajduje się w takim powietrzu. I tu odsyłamy Was do firm, które specjalizują się w tworzeniu specjalnych systemów do odpylania powietrza w pracowni.
I tutaj bym jeszcze, Maćku, jedną rzecz wrzucił, żebyście nie mylili yy, dwóch kwestii.
Mhm.
Yy, odciągu wiórów, czyli urządzeń do odciągu wiórów, bo to jest tak zwane zgrubne yy, rzeczy, które zostają nam po obróbce, od yy, wentylacji pyłowej.
Mhm. To jest bardzo dobra sugestia.
Także to są dwie inne rzeczy
Tak, zupełnie. Odciąg trocin nie czyści powietrza, nie czyści powietrza z pyłu drzewnego, który, być może o tym nie wiecie, bardzo często jest szkodliwy, a w skrajnych wypadkach wręcz rakotwórczy.
i bardzo istotne. No, w przypadku na przykład gatunków egzotycznych to dochodzi do podrażnień błony śluzowej, no i różnych historii później, konsekwencji idących za tym.
Mhm. Mhm. Wentylowanie powietrza jest też ważne w kwestii wilgotności powietrza oraz temperatury w pracowni, ale te dwa tematy poruszymy w którymś z kolejnych filmów, mówiąc o przechowywaniu materiałów takich jak drewno. W tym kolejnym filmie poruszymy też kwestię numer dwa, czyli oświetlenie pracowni. Kwestia trzecia, wyposażenie, czyli meble.
I tutaj na początek możemy skorzystać z rzeczy, które mamy po prostu pod ręką. To mogą być jakieś stare stoły, kredensy, szafy nawet, które po jakimś tam małych przeróbkach możemy dostosować do naszych potrzeb w warsztacie.
Mhm. I to jest zazwyczaj etap pierwszy takiej przygody z majsterkowaniem, ale zachęcamy Was do tego, żebyście możliwie jak najszybciej przeszli do etapu drugiego, czyli do tego, w którym wyposażycie sobie swój warsztat, swoje miejsce pracy czy hobby w warsztatowe, prawdziwe meble.
Hmm.
Jeżeli ktoś tworzy pracownię typowo stolarską, to w miejscu pracy powinien zaopatrzyć się przede wszystkim w prawdziwą strugnicę. No ale to może być ciężkie do zrealizowania w niedużym garażu, prawda? Mhm. Strugnica zwykle ma dość duże wymiary, dlatego y, warto poszukać do niedużej przestrzeni alternatywnego rozwiązania. Takim alternatywnym rozwiązaniem jest taka strugnica ze składanym stołem. Tutaj, jak widzicie, można y, po złożeniu nóg schować cały blat w korpus mebla. Jest to fajny, poręczny mebel, który przyjeżdża do nas zmontowany, przyjeżdża w całości, nie trzeba go demontować. Taka nasza sugestia dotycząca takiego rozwiązania polega na tym, żebyście przed rozpoczęciem jakichkolwiek prac zamocowali go na sztywno do ściany, ponieważ jest on dość lekki i jeżeli będziecie pracowali elektronarzędziami albo będziecie chcieli pracować chociażby, tak, wykonywać ciężkie prace, na przykład pracować strugiem, to mebel będzie miał tendencję do tego, żeby, żeby się ruszać.
Cięższe prace.
Natomiast ma fajne ściski, ma bardzo poręczne szuflady, można z niego korzystać w niedużej przestrzeni, naprawdę z dużym komfortem, a co ważne, jeżeli chcemy wnieść do pracowni na przykład szafę do renowacji, to wtedy chowamy sobie blat i y, jesteśmy w stanie po prostu wokół tej szafy jakoś przechodzić i działać.
Mhm. Kolejnym fajnym rozwiązaniem jest szafka tego typu, która jest tutaj przy mnie. Yy, bardzo fajną rzeczą w niej jest to, że ma wielofunkcyjność. Yy, na przykład yy, bardzo fajne, wygodne szuflady, w których możemy sobie posegregować yy, jakieś typy narzędzi, yy, opisać, że tutaj jest to, co potrzebujemy pod rękę zawsze.
Mhm.
O, na przykład dolną część możemy sobie wykorzystać dodatkowo na jakąś y, tak zwaną jeżdżącą szufladę, w której tam będziemy mieli też rzeczy, które najczęściej y, używamy. Bardzo fajną taką pomocną rzeczą to jest ścianka perforowana, na której po prostu robimy mm, wystawkę rzeczy i narzędzi, które najczęściej używamy podczas prac. Po prostu mamy pod ręką, bierzemy, pracujemy, odstawiamy. Nic nam się nie gubi, przestrzeń fajnie jest zorganizowana. Do tego jeszcze szafki, gdzie możemy znowu trzymać albo jakieś elektronarzędzia, które częściej używamy, czy też materiały wykończeniowe, które są nam potrzebne. I no, dla mnie po prostu jak na taką małą przestrzeń, to jest naprawdę bardzo funkcjonalny mebel.
Optymalny, słuchajcie, bo naprawdę można w odróżnieniu od strugnicy, można tutaj zmieścić, jak powiedział Krzysiek, wiele rzeczy. Zresztą widzicie, że tam tamto miejsce też jest mocno wy- wykorzystane. Ja na tym stole, jak pewnie widzicie po sprzęcie, który tutaj wyeksponowałem, głównie sobie projektuję rzeczy. Zajmuję się też jakimiś tam pomiarami. Oba te stoliki kupiłem na stronie k m a myślnik maszyny kropka p l. Odsyłam Was do tej strony, zresztą link będziecie mieli w opisie.
Jak widzicie, dobry stół to podstawa każdej pracowni.
Mhm.
Mogę powiedzieć śmiało, że to takie po prostu serce miejsca, w którym majsterkujemy.
Mhm.
Mhm.
I on powoduje, że mamy ten komfort działań.
Jak najbardziej.
Ale nie tylko stół, słuchajcie, jest ważny. Stół ma tę cechę, że ma swoje gabaryty i postawiony w jednym miejscu zazwyczaj tam zostaje. A czasami, zwłaszcza w małej pracowni, potrzebujemy sobie zwiększyć trochę tą przestrzeń albo lekko ją przearanżować, żeby zmieścił się nam na przykład ten przysłowiowy mebel babci, który odnawiamy, kredens bądź szafa, wielka szafa.
Wielka szafa na przykład, nie? Mhm.
z dwudziestolecia międzywojennego. I co wtedy? Wtedy, słuchajcie, świetnym rozwiązaniem do mojej pracowni są meble mobilne, takie jak chociażby ta szafka, która ma kółka, ale jeszcze lepszym rozwiązaniem są systenery. Meble lekkie, bardzo pojemne.
No i tutaj byśmy się na chwilę na tym zatrzymali, Maćku, bo yy, muszę powiedzieć, że w naszej pracowni, ale tej dużej już takiej naszej stolarni, yy, w zasadzie wszystkie narzędzia w tej chwili trzymamy w takich mobilnych yy, systenerach yy, z jednego, z dwóch w zasadzie zasadniczych powodów, bardzo ważnych.
Mhm.
Raz, że są mobilne i przy tych przestrzeniach możemy je szybko przemieszczać, nie musimy czego, wszystkiego trzymać w jednym miejscu, wszystkich narzędzi, to w przypadku tej stolarni naszej, no to by powodowało, żebyśmy robili dziesiątki kilometrów.
Byłoby trudne. Mhm. A tak sobie przejeżdżamy ze skrzyniami tam, gdzie akurat pracujemy i tam sobie dokonujemy montażu.
Przejeżdżamy, tak, jak najbardziej. I możemy tam sobie działać. Możemy sklasyfikować w, w systenerach po prostu narzędzia. Jeśli to są, załóżmy, frezarki, czy jakieś czopiarki, to jest to w jednym miejscu, każda ma swoją skrzynkę.
Każda ma swoją skrzynię.
No i do tego, jeśli robimy gdzieś jakiś montaż, jedziemy, no to w zasadzie bierzemy taki, taki systener, systener, który nam jest potrzebny do danej pracy w tym dniu. Nie musimy po prostu wszystkiego brać. I to jest ta mobilność i ten numer dwa, który jest, no, daje dużą korzyść w tego typu systenerach.
Dokładnie. Mhm.
Jak tutaj mamy.
Faktycznie z tych dwóch metrów skrzyń bierzemy powiedzmy te dwie bądź trzy i na montaż zabieramy tylko to, co jest mhm.
No, dwie najważniejsze.
potrzebne. Ja cenię sobie systenery Kubricka za inną ich cechę, chociaż ta mobilność, o której Krzysiek mówił, jest szalenie ważna. Ja strasznie je lubię za głównie organizery, czyli te skrzyneczki, które pozwalają yy, posegregować sobie te najdrobniejsze elementy. Dla mnie to jest ważne, ponieważ mam tutaj w piwnicy magazyn yy, narzędzi, ale przede wszystkim materiałów, z których korzystam, a w takiej pracowni upcyklingowej jest tego dużo, bo nigdy nie wiadomo, kiedy człowiekowi coś się przyda, więc zbiera się wszystko. Pokażę Wam ten mój twórczy nieład w piwnicy, nie śmiejcie się z tego bałaganu, ale cóż, pokażę Wam, jak wykorzystuję właśnie systenery. Idziemy.
Ale nie przejmuj się, Maćku, to element nieodzowny, tak zwany bałagan twórczy, więc chodźcie, zobaczymy.
Kwestia numer cztery. Wyposażenie warsztatów w narzędzia ręczne.
Szalenie ważna sprawa. My mamy oczywiście swoich faworytów. Jest kilka narzędzi, bez których nie wyobrażamy sobie w ogóle naszych działań, ale one wszystkie mają jeden wspólny mianownik, mianowicie miejsce, w którym je kupujemy.
Kupujemy, zgadza się.
I tutaj powiem to nie pierwszy raz. Najchętniej narzędzia ręczne kupujemy z Krzyśkiem w sklepie internetowym, który nazywa się dłuta kropka p l. Z kilku powodów. Po pierwsze, mają tam bardzo, bardzo szeroką ofertę narzędzi ręcznych. Naprawdę, jeżeli tylko pracujecie z drewnem, to gwarantuję Wam, że to, czego potrzebujecie, w tym sklepie znajdziecie. Po drugie, chociaż pracują tam same kobitki, to ja, słuchajcie, mam kompleksy, jak do nich dzwonię, bo one wiedzą o narzędziach ręcznych i stolarskich dużo więcej niż ja, więc jeżeli chcecie się czegoś dowiedzieć na temat tych narzędzi, jeżeli chcecie mieć pewność, że kupicie coś z najwyższej półki, jeżeli chodzi o jakość, to odsyłamy Was właśnie do dłuta kropka p l.
Tak.
Mhm. A bez czego nie obejdzie się stolarnia i warsztat majsterkowy?
Ty, no właśnie, parę, parę jakichś takich naszych asów w rękawie. No to Maciek, ja jak zawsze przed nami postawię na asa y, piła y, japońska, która chyba już od jakichś paru lat dobrze zagościła na naszym warsztacie.
Tak jest. Mhm.
I to nie tylko do prac takich, które wykonujemy w, w pracowni, ale ona dobrze się też sprawdza na montażach. Tą piłą naprawdę robi się tak precyzyjne cięcia, że mm, nie tylko cięcia, tutaj wiele rzeczy można porobić, które w tej chwili nie jestem w stanie nawet Wam y, powiedzieć, ale to jest tak zwane multinarzędzie.
Tak, zdecydowanie. Mhm. Mhm.
Y, także numer jeden, mój całkowicie numer jeden.
Jest bardzo elastyczna, słuchajcie, nic się z nią nie dzieje. Można nią fajnie odcinać rzeczy przy podłodze na przykład, albo ścinać kołki jadąc po materiale.
Tak, przy podłodze, cyk, cyk.
Słuchajcie, te piły mają już około czterech lat. Brałem je na warsztaty, cięły to mi, tymi piłami dzieciaki, przecież robiliśmy różne rzeczy i na dobrą sprawę brzeszczoty są tak samo dobrej jakości jak, jak na początku, więc w takie piły na pewno warto się zaopatrzyć, mimo tego, że cenowo różnią się od tych pił, które znajdziecie w popularnych sieciach budowlanych.
Tak. Długo żyją. Mhm.
Jeżeli chodzi o takie oczywiste wybory w warsztacie stolarskim jak dłuta, to my preferujemy dwie marki. To są dłuta kirszenowskie, czyli marka Kirschen.
Trochę wyższa półka.
Tak, ale warto wydać pieniądze, naprawdę. To jest, To jest takie dłuto specyficzne, bo ono ma y, dwa ostrza na klindze, ma w tradycyjnym miejscu i z boku.
Tak, jak najbardziej. Akurat to.
Można tym też rozcinać na przykład kartony, jeżeli macie taką potrzebę. Y, Ma też oczywiście Kirschen w swojej y, ofercie dłuta tradycyjne, stolarskie czy rzeźbiarskie. A druga marka to jest marka Narex. Ona jest nieco tańsza, to jest marka czeska, ale jest naprawdę też bardzo ok. W zasadzie najczęściej stosujemy dłuta tych dwóch marek.
No, tak, często, często, więc... Mhm.
Mhm.
Kolejny, Maćku, takim numerem jeden, ale to z innej działki dla wszystkich, którzy się zajmują odrestaurowywa- odrestaurowywaniem mebli, to są cykliny.
Mhm. To się bardzo spopularyzowało ostatnio, prawda?
Tak, tak, jest, jest trochę i grup i, no, i ludzi, którzy w ogóle zajmują się. Mhm. To są takie y, blaszki w różnych kształtach, które naprawdę świetnie y, pomagają nam, o, tu jest jakieś wycięcie, y, ściągać stare warstwy farb z mebli. Także mhm, gdzie jest ciężko dostępne, właśnie są różne kształty, nie wiem, kule, yy, walce, yy, kolumienki, także yy, bardzo fajna rzecz, która chyba też już myślę, że jakieś dwa trzy lata u nas dobrze zagościła na warsztacie, więc
Lakierów. Mhm. Mhm. Jakieś dekory. Jeżeli, jeżeli odnawiacie meble, jeżeli mm, przeprowadzacie te słynne ostatnio metamorfozy mebli, zanim meble pomalujecie na przykład na jakiś tam kolor farbami kredowymi czy kazeinowymi, to na pewno cykliny ułatwią Wam bardzo oddarcie tego mebla z tych starych powłok rzeczywiście. Tak, tak stosujemy od dawna. Kolejną rzeczą, grupą narzędzi, które, które Wam polecamy absolutnie z czystym sumieniem, to są oczywiście narzędzia miernicze, takie jak środkowniki, kątowniki. Jest taka polska marka, nazywa się leancraft. Też umieścimy Wam link w opisie. Ja ich szanuję bardzo za to, że po pierwsze są marką polską, lokalną, że te rzeczy produkowane są u nas w kraju, a po drugie dlatego, że słuchajcie, oni mają korbę kompletną na punkcie tworzenia multinarzędzi. To znaczy nic z tych rzeczy, które ja widziałem w ich wydaniu, nie służy do jednej rzeczy.
kre- kreatywność na poziomie pomysłowego Dobromira.
Zawsze jest to... Tak, i to w takich rzeczach, o których, słuchajcie, bardzo często myślą majsterkowiczowi, majsterkowiczowie, dlatego że oni sami zajmują się tego typu rzeczami, więc na przykład to narzędzie i to również może świetnie posłużyć do tego, żeby wyznaczyć y, środek w wieczku puszki, jeżeli potrzebujecie tam nawiercić otwór, o czym normalnie człowiek by nie pomyślał, że, że takie narzędzie może do tego służyć.
No, bardzo przydatne.
Y, Są świetne, są bardzo praktyczne, także leancraft też polecamy Wam w zasadzie całą ich ofertę z czystym sumieniem. Posiadają też w ofercie takie specjalne pianki, które ułatwiają utrzymanie porządku w szufladzie. Teraz patrzycie na wycięte w takiej właśnie piance zagłębienia, które pozwoliły mi utrzymać narzędzia w szufladzie w idealnym porządku.
Jesteśmy cały czas przy kategorii narzędzi ręcznych, ale mamy osobną sekcję, mianowicie ściski stolarskie. Słuchajcie, jest to dla nas szalenie ważna kategoria, bo obaj z Krzyśkiem mamy takie doświadczenia, po których bardzo często bolały nas nadgarstki i nie mieliśmy pojęcia dlaczego. Chodzi o to, że ściski mogą być albo dobre, albo złej jakości. Odkąd znamy markę Bessey, to po prostu nie kupujemy żadnych innych. To są najlepsze ściski, z jakimi nam kiedykolwiek przyszło pracować.
No, do tego y, ilość i rodzaj, ilość rodzajów ścisków jest tak duża, że mhm. do każdego rodzaju prac dostosujemy sobie po prostu odpowiednie narzędzie.
Dokładnie. Szybciutko pokażmy, jakie mamy ściski.
Krótko, o, dobra. Y, bardzo solidny, gruby ścisk z długą szczęką, tak zwany stolarski, śrubowy, klasyka y, przy pracach stolarskich.
Mhm.
Kolejny Maciek?
Doskonały do, do klejonek na przykład.
Tak.
To jest ścisk, typowy ścisk korpusowy. On jest dużo lżejszy od tamtego. Służy do łączenia elementów zwykle z płyty, na przykład do tworzenia, nie wiem, szafek kuchennych chociażby.
Szafek. Mhm. Dobra.
Mhm.
Kolejny, ja to nazywam, wiesz co Maciek, tak zwana trzecia ręka.
Mhm.
Ścisk dźwigniowy, który nie jest ściskiem, którym wykonujemy tak, do jakąś ciężkie pracę, ale to jest taki ścisk pomocniczy.
Do klejonek. Tak.
Załóżmy, podjeżdżamy tak. pod jakąś, jakiś przedmiot i sobie dźwignią zabezpieczamy przed, no, przed tym, żeby się nie ruszał i możemy sobie taką pracę wykonywać komfortowo.
Mhm. Żeby nam się coś nie... Dokładnie. Mhm. Jeżeli pracujecie w pojedynkę i nie macie możliwości posłużyć się pomocą kogoś, kto by wam przytrzymał ścisk, to świetnym rozwiązaniem jest ścisk, ścisk tak zwany jednoręczny. On ma tutaj przycisk, który pozwala przesunąć tą dolną część. Tym sobie możecie dociągnąć ścisk do łączonych przedmiotów, a na końcu śrubą dokręcacie tak, żeby to było bardzo solidnie złapane.
Yy, Jeszcze kolejnym to ścisk do klejenia ramek, ale to osobna kategoria.
Mhm.
Niemniej pozwala tam ten ścisk wyprowadzić powierzchnię pod kątem dziewięćdziesięciu stopni w sposób perfekcyjny, więc bardzo fajna rzecz w pracowni.
Mhm. Kolejna bardzo fajna rzecz, kolejny bardzo fajny ścisk. Yy, Przydaje się szalenie wtedy, kiedy macie utrudniony dostęp z ręką do yy, miejsca, w które łączycie, bo na przykład już znajduje się tam, nie wiem, korpus szafki. Zwykle tutaj mamy y, możliwość kręcenia dźwignią, ale to jest ścisk, który ma przekładnię i pozwala kręcić w tym miejscu, w którym macie prowadzenie, więc jest to szalenie wygodna sprawa.
Bardzo dobry na montaże różnego rodzaju w domach u ludzi.
Tak, dokładnie. Tak.
Kolejnym ściskiem, który już jest, widzę, bardzo popularny przy wielu stolarniach, bo je często zauważam, to jest ścisk pełnopowierzchniowy.
Tak.
Mhm. Głównie my używamy je do klejenia y, z dużych blatów, drzwi z drewna. Jest bardzo solidny, no i poręczny po prostu.
Mhm.
Można sobie taki zestaw ułożyć w każdym miejscu i no, wykonać pracę, więc w takim warsztacie, nawet podręcznym, jeśli ktoś będzie miał zamiar robić tego typu rzeczy jak stoły, blaty, drzwi, ten ścisk jest naprawdę przez nas bardzo polecany.
Mhm. Tak, ale ponieważ można go też łączyć na długości, możecie z tego zrobić ścisk, który ma dwa i pół metra i możecie połączyć szafę pod zabudowę do, do normalnego mieszkania. Mhm. Świetne rzeczy jakościowo, bardzo Wam polecamy tę markę. Sprawdzi się zresztą, jeżeli spytacie jakiegokolwiek stolarza z okolicy, który zajmuje się stolarką na poważnie, to będzie z całą pewnością szanował bardzo Besseya. Kwestia piąta, wybór elektronarzędzi.
No i tutaj będziemy mieli dwa rodzaje elektronarzędzi. Takie, które są zasilanie, zasilane z gniazdka oraz takie, które mają zasilanie z akumulatora.
Mhm.
Tutaj są, myślę, już przez lata wyklarowane opinie na ten temat, dlatego że jakość tych elektronarzędzi, które są zasilane z akumulatorów, bardzo się stanowczo poprawiła.
Mhm. Przede wszystkim jakość samych akumulatorów jest inna, bo one mają i większą pojemność, i znacznie poprawioną żywotność, prawda?
Mhm. Żywotność, zgadza się.
Dlatego my będziemy Wam polecali elektronarzędzia bez kabla, bo ten kabel to jest strasznie upierdliwa rzecz, na małej powierzchni zwłaszcza, kiedy macie kilka narzędzi podpięte, musicie z tego jednego gniazdka wyjmować, wkładać, żeby dokonać jakiegoś następnego procesu. Nie warto, słuchajcie. Są specjalne systemy. W przypadku marki ryobi, którą polecamy z czystym sumieniem, ten system nazywa się OnePlus. I to jest system, który pozwala do dowolnie wybranego akumulatora. One się różnią oczywiście pojemnością, ale nie różnią się systemem wpinania. Możemy wpiąć wszystkie narzędzia z tego systemu tej marki. A tych narzędzi jest, uwaga, około stu. To jest na pewno pierwsza zaleta wybierania systemu OnePlus.
A drugą macie, którą mogę powiedzieć, że dla każdego majsterkowicza istotna, to jest to, że są w przystępnej cenie.
Mhm.
Nie są to pułapy po prostu bardzo wysokie i do jakości bezwzględnie nasz taki chyba faworyt na rynku w tej chwili.
Mhm. No i tu właśnie o tą jakość chodzi, bo rzeczywiście na pewno znajdziecie narzędzia, elektronarzędzia tańsze, tylko że tanio bardzo rzadko znaczy dobrze. Jeżeli nie chcecie wyrzucić pieniędzy na byle jakie narzędzie, to, to warto zainwestować w te narzędzia, dlatego że słuchajcie, jeżeli zaopatrzycie się w jeden, dwa akumulatory i ładowarkę, to potem dokupujecie tak zwane body, czyli samą tą część elektronarzędzia pracującą na tym akumulatorze i to jest zawsze świetne rozwiązanie. A my wybraliśmy ryobi właśnie przede wszystkim dla tej jakości, bo ona jest dla nas zaskakująco dobra, prawda? Bo my nie jesteśmy wyłącznie majsterkowiczami, zajmujemy się przecież nie tylko upcyklingiem, ale jak być może widzieliście w naszych wcześniejszych filmach, to my potrafimy takie narzędzia zabrać ze sobą na montaże, gdzie montujemy naprawdę ciężkie, hardkorowe rzeczy.
Tak, tak. Jak, jak to mówią, yy, że wstydu nie ma i dają radę naprawdę super.
Mhm. Mhm.
Sprawdzają się w boju takim.
na, na froncie montażowym.
Tak, zdecydow- zdecydowanie są naprawdę dobrej jakości. Gdybyśmy mieli Wam podpowiedzieć, w jakie elektronarzędzia z tej setki ponad warto się wyposażyć po to, żeby mieć dobrze funkcjonującą pracownię, to też zważywszy oczywiście na to, że to będą pracownie różnego typu, to z całą pewnością taka baza to będzie co, Krzysiu? Co ty byś wytypował?
Wiesz co, dla mnie bazą będzie na pewno, uwielbiam go, taker na akumulator, połączony razem z pistoletem na, na dokleju oraz tą małą tam szlifierką mimośrodową.
Mhm. Mhm. Szlifierka. Mhm.
No to bardzo fajny set taki do prac restauratorskich, czyli mamy jakiś mebel, musimy go odświeżyć, odnowić, zmienić tapicerkę.
Tak. Mhm.
Bardzo fajna rzecz, przydatna i tutaj naprawdę będziemy dziękować, że mamy go pod ręką.
Mhm. To, to prawda.
Mhm.
Gdybym no. ja miał coś proponować, jeżeli pracujecie więcej z drewnem, jeżeli chcecie na przykład drewno postarzać, to bardzo fajnym narzędziem, absolutnie podstawowym i bardzo niedrogim jest szlifierka kątowa. Ona pozwala na zapięcie tutaj szczotki, którą sobie wyszczotkujecie drewno i postarzycie każdy rodzaj desek na przykład. Pozwala tutaj zamontować tarczę szlifierską, którą sobie wygładzicie powierzchnię lub zaoblicie jakieś krawędzie. Możecie tutaj też zapiąć końcówkę, która pozwala wybrać więcej drewna. My to nazywamy masakratorem. Mhm. Jest to taki rodzaj frezu, który, który pozwala na głębokie wybieranie drewna.
Tak. Jest w tej chwili bardzo duży wybór narzędzi do tego, więc no, zresztą my nawet na żaden montaż nie wyjedziemy bez tego narzędzia, bo naprawdę ratuje nam czasem sytuację.
Mhm. Dokładnie. Podobnie jak w wiertarka, czy jak w tym mhm. przypadku wiertarko wkrętarka. To jest genialne narzędzie, zwłaszcza w połączeniu z dokrętarką bądź zakrętarką, bo tak to nazywacie. To jest też taki zestaw narzędzi, które, które my mamy ze sobą zawsze i które z całą pewnością Wam też się przydadzą.
No i wiesz co, Maciek, myślę tak, żeby było szybko i też dobrze, to na pewno wyżynarka, która, tak, coś do cięcia, czyli wyżynarka, która przy odpowiednim doborze końcówki, czyli tej piłki, może naprawdę wiele, wiele operacji można nią przeprowadzić.
Coś do cięcia. Mhm. Tak, końcówek czy brzeszczotów jest bardzo dużo, możecie dobrać odpowiedni. Trzeba nauczyć się pracować wyżynarką, no ale którym narzędziem nie trzeba nauczyć się pracować. Jest tego bardzo dużo, wybór jest szalenie szeroki. Jeżeli wejdziecie w system OnePlus, to mając te akumulatory, z czasem sami zobaczycie, że apetyt rośnie. Będziecie sobie zaglądać na stronę ryobi i będziecie szukać kolejnych narzędzi, które ułatwią Wam pracę albo na przykład pozwolą Wam rozszerzyć zakres Waszych zainteresowań i możliwości, które macie w tej pracowni.
Maciej, czas najwyższy kończyć ten odcinek. Podzieliliśmy się z Wami naszym doświadczeniem praktycznym, żebyście nie musieli wymyślać koła od nowa. Ale jest to na pewno temat bardzo szeroki, w związku z tym na pewno będziemy.
Kontynuować wątek pracowni. Znaczy nakręcimy na pewno jeszcze jeden odcinek, w którym powiemy Wam więcej o tym, o czym już dzisiaj wspomnieliśmy, czyli dlaczego wilgotność i temperatura w pracowni są ważne, jeżeli pracujecie z drewnem, jak prawidłowo oświetlić pracownię, żebyście potem nie byli rozczarowani efektami swojej pracy i żebyście oszczędzali na własnym wzroku, co w końcu jest bardzo ważne. A także podpowiemy Wam, jak fajnie, mądrze przechowywać taki materiał jak drewno i jakich materiałów wykończeniowych do drewna warto używać w swojej pracy.
A z mojej strony zachęta dla tych, którzy będą szukali więcej informacji takich technicznych, jak się użytkuje elektronarzędzia, o których dzisiaj żeśmy rozmawiali, czy też same narzędzia, to y, odsyłamy Was z Maciejem do kanału naszych znajomych y, Milion Pomysłów na minutę.
Mhm. Mhm. Milion pomysłów na minutę. Mhm.
Chłopaki tam dużo na ten temat mówią, więc szkoda naszej tutaj pary.
Testują narzędzia, porównują, mówią o tych wszystkich parametrach technicznych, które mogą Was zainteresować. Rzeczywiście w dzisiejszym odcinku byłoby to już zbyt dużo, skoro istnieje tak fajny kanał jak Milion Pomysłów na Minutę. Zachęcamy Was do oglądania tego kanału. No przede wszystkim oczywiście zachęcamy Was do oglądania naszych filmów, do subskrybowania. Jeżeli to zrobicie, będziemy Wam bardzo wdzięczni za subskrybowanie naszego kanału. No i co? Komentujcie, lajkujcie, odzywajcie się do nas na Facebooku, na naszych fanpage'ach i koniecznie pokazujcie nam zdjęcia Waszych pracowni. Jak to wygląda u Was, jak rozwiązujecie te codzienne problemy, z którymi się w pracowni stykamy.
Więc miłośnicy dobrego designu, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Trzymajcie się!